Witam Was serdecznie, nazywam się Rene i zapraszam Was w mojej podróży do odcięcia się od mediów i nauki życia bez telefonu. <laughs> Nazwijmy to tak, oczywiście telefonu używam, ale i chcę nadal używać, ale na pewno nie chcę korzystać z mediów społecznościowych takich jak TikTok. I tak słowem wstępu odinstalowałem sobie wczoraj w nocy TikToka, więc dzisiaj jest mój pierwszy dzień bez niego. <laughs> Jest ciężko, naprawdę, mimo że minęły, nie wiem, 3 godziny? 4? Nie, 4 nie, 2-3 <laughs> godziny. Ja mam poczucie, że ja chcę już obejrzeć TikToka. Jak wiemy wszyscy, pierwsze dni są najcięższe, więc wychodzimy na dwór. Mam ze sobą lornetkę, mam ze sobą notes. Zobaczymy. Chcę obserwować ptaki i medytować w tym samym czasie, bo ja to lubię łączyć. Nie wiem, czy to się uda. <laughs> Miejmy nadzieję, więc tak, wychodzimy na dwór, dotykamy trawę. W końcu po nie wiadomo ilu latach siedzenia na TikToku. <laughs> I zobaczymy, jak mi to wyjdzie. I tyle. <laughs> Do zobaczenia w następnej przebitce. Powiem wam, że w tej przygodzie mam łatwiej. W teorii, ponieważ mieszkam na wsi, bo tak naprawdę to, żeby tutaj przyjść na te pole, wystarczyły 2 minuty. <laughs> Więc no, taki fajny widok mam. Wziąłem lornetkę i żeby obserwować ptaki. I właśnie widzę dwa żurawie tam. <laughs> Więc tak. Więc zobaczymy, jak to będzie. Próbuję podejść jakoś bliżej. I też chciałem wam nagrać chwilkę, żeby po prostu pokazać dalej tą przygodę. Wybaczcie moją fryzurę, jest wiatr. Siedzę sobie, jest fajnie. Żurawie niestety się spłoszyły, znaczy odleciały, bo ja sobie siedziałem, one po prostu odleciały. Zostawiłem trochę orzechów dla ptaków, które przylecą tu później, ponieważ o 16, 15, 16 zazwyczaj tutaj się zbierają sroki. Zwłaszcza jak jest słonecznie, czyli tak jak dzisiaj, to jest duża szansa, że znów przylecą. I co? Zaobserwowałem jeszcze mewy. Chyba tak, tak mi się wydaje. Odgłosy i upierzenie podobne, więc raczej to mewy, co nie? Kurde.
Pole. Pole. Łyse pole. Ale niestety ludzie mają plan. <laughs> Tak teraz wy tego nie widzicie, ale się rozglądam wokół i po prostu mi jest przykro, ponieważ moja piękna wieś, która kiedyś była tak naprawdę samymi zielonymi terenami, staje się zaludniona. Jakby, wiecie, no ludzie gdzieś muszą mieszkać, ale tak samo zwierzęta. I wiecie, łączki, na których pasły się sarny, zostają zagospodarowane, żeby zostały tam wybudowane domy. Gdzie się nie obkręcę, tam budują dom. No oprócz strony jeziora, bo na jeziorze jeszcze nikt nie wpadł na taki genialny pomysł. Ale po prostu gdzie nie zobaczę, tam już coś się buduje lub się zbudowało i nie jest to najlepsza wizja mieszkania tutaj, bo ja chciałbym mieszkać gdzieś, gdzie jednak mam tą naturę blisko i nie ma tylu ludzi, a w przeciągu 15 lat, jak tutaj mieszkam, no to nie fajnie. <laughs> Bardzo dużo się zmieniło. Kiedyś, wiecie, 3 domy na krzyż, a nagle to się strasznie rozrasta, że aż jest to przerażające. Ogólnie jestem w domu. Stwierdziłem, że nie będę dużo nagrywać, bo właśnie ma być to czas bez telefonu, więc tam te dwa razy wyciągnąłem po prostu telefon i coś tam powiedziałem. Resztę starałem się spędzić sam z naturą, żeby się na niej skupić, skupić się na tej chwili i żeby po prostu nie myśleć o telefonie, a zwłaszcza o TikToku i innych mediach społecznościowych. Oczywiście były takie <laughs> myśli. Nie sądziłem, że pierwszy dzień będzie taki natrętny. Myślałem, że to dopiero się stanie, nie wiem, w jakimś trzecim dniu, w czwartym. Wiecie, jak to jest z tym, że ludzie rzucają na przykład papierosy, że na początku o, spoko, spoko, a później się zaczyna mega nerwica. To myślałem, że u mnie tak będzie. Znaczy nerwicy nie mam. Ale myślałem, że będzie łagodniej pierwszego dnia. Ale dobra, pierwszy dzień jest zawsze najtrudniejszy, co nie? Wiecie, co mówią. Później będzie z górki. Jako że nie nagrałem dużo, stwierdziłem, że pokażę wam więcej, co robię. I tak, myślę, że może wam się spodoba. Nie wiem, <laughs> zobaczymy. Możecie zapytać, ej, po co ty to nagrywasz, jeśli chcesz walczyć z telefonem? Używanie telefonu. O, moja paprotka. <laughs> Po co to nagrywasz, jeśli chcesz ograniczyć telefon?
Prawda? Po co? A po to, ponieważ musi być okres przejściowy. Uważam, że nagrywanie takie zastąpi mi w pewien sposób dopaminę z oglądania TikToków i przeglądania telefonów, ponieważ będę mógł się wygadać i od razu mówić po prostu moje emocje. Jestem takim człowiekiem, który po prostu musi <laughs> coś mówić, jeśli coś mu leży na sercu, bo inaczej po prostu to się później we mnie kumuluje. Ja muszę mówić o tym, nieważne czy to jest ktoś na żywo, ktoś przez telefon, czy nawet po prostu mówić do telefonu do ludzi na YouTubie. <laughs> Ja po prostu muszę. I uważam, że to na pewno pomoże mi i może nakłoni niektóre osoby do podjęcia tego wyzwania, jakim jest wywalenie telefonu. A raczej ograniczenie. Bo telefon mimo wszystko jest potrzebny i bez niego dużo się nie zrobi, co jest bardzo przykre, że uzależniliśmy swoje istnienie od telefonu i to nawet nie na poziomie rozrywki, tylko na poziomie każdym. Ja nawet telefonem płacę, więc wiecie. Więc ja się nie mogę go pozbyć, ponieważ nie wiem, gdzie mam kartę od banku. Przejdźmy sobie do rzeczy, które teraz jakby też robię. Przed pójściem w las, znaczy na pole, na dwór, na pole, o, bo ja nie mówię na pole w kontekście, że wyjście za drzwi, tylko mówię na pole, serio na pole, jak mogliście to zobaczyć. Nie jestem z Krakowa, nie bójcie się. Mówię na dwór, tak jak każdy powinien. <laughs> No, ale przed tym zacząłem coś w domu robić, żeby od razu nie dotykać trawy. <laughs> Więc zacząłem sobie wyszywać różne rzeczy, bo kiedyś mnie to zafascynowało, ale w sumie nigdy nie miałem takiej weny, żeby to robić, więc zacząłem wyszywać. Na przykład mam takie... Ojku, tutaj mam spodnie swoje. Są wielkie, o wiele za duże na mnie, ale wiecie, szerokie, szerokie spodnie, no to jest to. <laughs> I dzisiaj chciałem zrobić, zanim wam pokażę, opowiem anegdotkę. Chciałem zrobić słońce pomarańczowe, bo lubię pomarańczowe słońce, nie wiem, bardzo, po prostu jest dla mnie słońce w kolorze pomarańczowym jest dla mnie ładniejsze niż w kolorze żółtym, jeśli to robi jakąś logikę. No i chciałem zrobić, ale jako że mi się nie chciało brać ołówka, żeby narysować te kółko, myślę sobie, <laughs> wyjdzie mi, co nie? Jakby ja jestem super, mi to wyjdzie. I wyszło takie coś. Wyszło jajo.
Wyszło jajo, dość równe, co mnie bardzo dziwi, ale wyszło jajo. I nie jest najgorzej. Moglibyście powiedzieć, że ej, weź to odprój. Nie, ja mam teraz jajo na spodniach. Może kiedyś się coś z niego wykluje. Wiecie, jajko to symbol nowego życia i ogólnie życia, no dlatego ja jem na Wielkanoc, bla bla bla. <laughs> Znaczy, kto świętuje Wielkanoc, ten świętuje. No, więc mam jajo. W kolorze pomarańczowym, czyli dość bliskim jaju. Też może nie dzisiaj, ale już wcześniej próbowałem sobie wyszywać. I wyszyłem sobie gwiazdki, ale jak widzicie, strasznie mi się materiał ściągnął, więc wygląda trochę brzydko. I te gwiazdki też nie wszystkie wyglądają dobrze. Jak widzicie, są w kolorach tęczy. Z tej jestem mega dumny, bo wyszła chyba najprościej. Może nie widać tego w kamerze, ale tak. Ta za to niebieska na żywo wygląda okropnie i w sumie w kamerze też. Więc tak. Ale wyszło, wyszło. Zrobiłem sobie też taką nitką cieniutką 2137, bo stwierdziłem, czemu by nie. Jakby haha, <laughs> żółty jeszcze to jest. No ale dzisiaj, o właśnie, dzisiaj jeszcze, bo ja ogólnie moje buty, nieważne jakie, nieważne jakiej marki, jak solidne by nie były, z nimi coś musi się stać. Na przykład kiedyś w glanach miałem dziurę, gdzie bym pomyślał, że ej, glany przecież nie mogą mieć dziury, to glany. Ale no tak, moje glany miały dziurę. Znaczy teraz nowe się trzymają, bo te musiałem wyrzucić, znaczy nie wyrzucić, ale po prostu musiałem sobie kupić nowe. Bo też za małe były. No ale dobra, z każdymi moimi butami coś się dzieje. Tak samo było z moimi konwersami. Po pierwsze sznurówki mi poszły, więc wymieniłem je na fioletowe, bo w tamtych glanach miałem, a do tych nowych kupiłem sobie nowe sznurówki, bo te były, mają gorszy odcień fioletu. No ale dobra, a drugą rzeczą było to, że tutaj z tyłu miały dziurę, jak widzicie. Zaszyłem. Na początku zrobiłem takie, wiecie, takie beleczki, a później tak jak jest z tkaniem na maszynie, to o, kiedyś tkałem na maszynie takiej do tkania, ale to są dawne czasy. I sobie tak zrobiłem i myślę, że spoko. Dlaczego czerwona nitka? Ponieważ wszystkie dziury zaszywam czerwoną nitką. Mam już tak od zawsze, że po prostu jak coś jest gdzieś dziura, to ja muszę to zaszyć czerwonym, żeby było to widoczne, że tam była dziura. Ja po prostu nie wiem, podoba mi się to bardzo.
Więc tak, więc no, zacząłem sobie wyszywać spodnie. Myślę, że po jakimś czasie będą całe obszyte, jeśli mi się nie skończy mulina, bo kasy na nową nie mam. Ale powinna starczyć na jakiś czas, więc zobaczymy. Tylko nie wiem jeszcze, co sobie wyszyć na nich, bo dużych zdolności nie mam, a nie chcę też jakichś takich kiczowatych rzeczy. <laughs> Typu nie, dobra, serduszko może tak, ale jakaś różyczka, jakiś kwiatuszek, chociaż zależy jaki kwiatuszek. No dobra. Może nie będę nazywać niczego kiczowatym, bo w sumie to zależy od perspektywy i zrobienia. No, trzeba sobie wybić z głowy po prostu te uprzedzenia. Dobra. To tyle z wyszywania. Na pewno w następnych filmach, jeśli się takie pojawią, będę wam pokazywał więcej, bo myślę, że to jest spoko. No, więc przejdźmy dalej. Możecie zauważyć, że ciągle zmieniam ubrania, bo mi jest raz ciepło, raz mi zimno, ponieważ w każdym pokoju w tym domu jest inna temperatura. To jest w ogóle jakieś mega dziwne i nie wiem, jak to działa, ale <laughs> tak jest. I właśnie patrzę i moje włosy... Nie, dobra, jest okej. Z tyłu trochę gorzej. Mam takiego bardzo zarośniętego muleta. Muszę niedługo iść do fryzjera. Fryzjera, czyli koleżanki mamy. <laughs> A i w ogóle możecie się zapytać, Rene, a ty nie masz szkoły? Że siedzisz cały czas na telefonie, że nic nie robisz? Nie mam. <laughs> Robię sobie rok przerwy, czyli tak zwany gap year, bo po prostu wiedziałem, że potrzebuję czasu na przemyślenie swojego życia. I tak jak przemyślałem sobie na to, na jakie studia chcę iść, a przynajmniej w 90% na jakie chcę iść, tak, to ten czas mi pochłonął jeszcze bardziej niż za okresu szkolnego i po prostu skręciłem w złą stronę, po prostu. I teraz jest czas, wiecie, wiosna niedawno się zaczęła, kalendarzowa, astronomiczna, więc czas ruszyć dupsko i coś zrobić ze sobą, co nie? Bo to tak nie może być, że ja będę do października siedział na dupie. No nie, ja muszę jakoś... Znaczy, to nie było też tak, że ja siedziałem na dupie przez ten cały czas, odkąd skończyłem szkołę średnią, a dokładnie liceum.
Bo ja mam jakby rzeczy, które robię, ale one nie są aż tak często, żebym był nimi zajęty cały czas. Wiecie, działam sobie jako harcerz, jestem drużynowym. Taka ciekawostka. No ale wiecie, zbiórki mam raz w tygodniu. Nie zawsze muszę się na nie przyszykować, ponieważ nie zawsze ja je prowadzę. Więc tak naprawdę tylko raz w tygodniu przyjść i coś po prostu posiedzieć z tymi dziećmi, jakieś dokumenty wypełnić, jak już trzeba, albo dać jakieś dokumenty. No ale w co nie będę wchodził, raczej nie chcecie, nie przyszliście tutaj słuchać o harcerstwie. Mogę o tym kiedyś nagrać, ale nawet nie wiem co, w sensie, wiecie, jestem harcerzem 7 lat i jakby to jest dla mnie normalne, więc nie wiem, co dokładnie bym musiał opowiadać, co nie? Może kiedyś. Działam też sobie w takim projekcie, w takiej świetlicy Przystań Euforia. Jest to przestrzeń dla osób transpłciowych i niebinarnych oraz dla wszystkich po prostu chętnych, więc dla osób LGBT oraz osób sojuszniczych. Jakby działam tam sobie czasami, mam tam dyżury, ponieważ jestem pełnoletni, więc mogę i po prostu czasami tam po prostu siedzę, nie wiem, robię jakieś planszówki dla ludzi, żebyśmy sobie pograli, poznali się, żeby te community po prostu w Olsztynie jakoś działało, a bo ogólnie mieszkam przy Olsztynie, więc jak ktoś stąd mnie zna, to pozdro, nie wiem, weź, jakoś się nie śmiej. <laughs> No. Więc sobie działam w tym, ale wiecie, to nie jest takie, że wymagające. W sensie nie aż tak wymagające, jakbym tego oczekiwał. Jest to dodatek tak naprawdę. Jest to dodatek, który sprawia, że coś się dzieje. <laughs> Ale nic poza tym. Macie białe za oknem? Tak. Szkoda, bo bardzo ładny widok jest. Ale go nie zobaczycie. <laughs> Ale mi się nie chce już. Chciałbym już po prostu zainstalować TikToka i sobie oglądać jakieś śmieszne kotki czy coś. Po prostu dajcie mi tą dopaminę, nie wiem, co ze sobą zrobić. Chciałbym poczytać, ale nie wiem, czy też tak macie, ale jak zaczynam czytać, to mi myśli krążą wszędzie. Wiecie, przeczytam słowo, nie wiem, czytam sobie książkę i w niej się znajdzie jakieś słowo, nie wiem, jabłko i zacząłem myśleć o jabłkach, później zacząłem myśleć, o, że zjadłbym jabłko, a w sumie to bym zjadł pizzę, o pizzę, byłem we Włoszech, o pamiętam sobie jak we Włoszech coś tam, coś tam i <laughs> tak to idzie.
I muszę kończyć. Siemanko, trochę czasu minęło. Spędziłem ten czas, trochę spędziłem czasu rozmawiając z bliskimi przez telefon, ale no nie ma ich na miejscu. Poogarniałem też sprawy harcerskie, jakieś tam miałem na głowie. I zacząłem wyszywać. Trochę źle wymierzyłem to coś, bo mi ucięło. Ale mamy. Będzie to Mudkip z Pokemonów. Ale teraz mam przerwę i będę sobie oglądał taki fajny kanał o ornitologii. I zrobiłem sobie ostatnio galaretkę. Nie wiem, czy widać, ale jest to galaretka i o smaku frugo, więc będę sobie ją jadł. Siemano. Zaraz koniec dnia. Jest godzina 22:25 i uważam, że miło spędziłem ten dzień. Przyłapałem się z 3 razy na tym, że chcę obejrzeć TikToka, więc nie najgorszy wynik. I co? I chyba tyle. I powinienem chyba tak trzymać. Albo nie wiem. <laughs> Więc tak. Dokończyłem wyszywać, później wam wstawię zdjęcie. Obejrzałem w telewizji koncert Kory, w sensie jak ludzie śpiewali i było piękne i się wzruszyłem. Więc teraz coś obejrzę na YouTubie prawdopodobnie. Długą formę jakąś, nie shortsy. I poczytam Sławomira Mrożka, bo lubię Sławomira Mrożka. No, to do jutra.
Tak, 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 tam w lustrze to niestety ja.